Witamy was ponownie w Dead Island.
People have been asking for you, looking for help.
O.
Dobra, chodź.
Hunt them down, see what they need.
O, szybka podróż jest. Widzisz?
O. Czekaj, może do domków się przeniesiemy.
Ale...
Wieża to...
Nie no, chodź.
Nie, nie możemy nigdzie indziej.
Chodź, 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 musimy zebrać misję.
Safe here for now, but there's still
Właśnie zbierzemy misję, ludzie, najpierw. A potem zobaczymy, może coś po drodze wykonamy, bo jeszcze musimy wykonać tę dodatkową niewpisaną w vlog misję, co mieliśmy pójść do domku numer 20, jakąś insulinę zdobyć dla jakiegoś kolesia. A zaraz, jeszcze sprawdzę, czy mogę sobie ulepszyć broń, bo nie zauważyłem wcześniej zakładki. O, tu wyżej jest... Oraj, mocny nóż nurkowy. Ulepszę go sobie. Znaczy no, naprawię. Tasak tak samo. O, tasak jaki dobry jest.
O, mam tasak dla ciebie. Hej! Handel!
Ja mam tasak już.
No ale jeszcze jeden ci się przyda.
Okej. Co ja mogę ci dać za to? Chcesz drut? <laughs> A może taśma izolacyjna, telefon?
<laughs>
Co potrzebujesz? Gwoździe? Żeby sobie coś nawkładać?
O, gwoździe, daj.
Gdzieś tu miałem.
Nie, nie miałeś.
<laughs> Są. Dodaj do transakcji. Nie dodałem? Co jest?
Dwa razy kliknij, no.
No, okej, jest.
Okej.
No dobra. O!
Chciałeś mnie walnąć.
<laughs> Czekaj, tam jest coś... A, tam jest napój.
Jest, mogę stworzyć zagwozdkę.
Mocnego tasaka nie mogę. A, wymaga naprawy. No, o. Mocny, prowizoryczny tas. To jest dobre. Ty. Dobra, może sobie ulepszę. Mocny, prowizoryczny tasak. Gdzie jesteś? Nóż tu. Okej.
Ale to po to jest tu kasa? Tylko po to? Żeby naprawiać i ulepszać?
O, zagwozdka to jest coś plus...
Tak, stworzyłem właśnie.
Tam, to tego nie potrzebuję.
Tak, jakiś kij.
Na razie wiesz co? Gdzie jest ten tasak? Łamliwy. Muszę zmienić sobie na ten. Tasak na normalny, ten mocny.
Patrz na to, ha. Patrz na moją ten. No, kija z... No, gwoźdźmi. Gwoździami. Patrz, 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 patrz.
Właśnie widzę.
A, ładny, nie?
Ja mam tasak.
<laughs> Ulepszyłeś se?
<laughs> Dobra. Tak. Zbieramy od
Czekaj, czekaj, czekaj.
Come over here.
niego już?
I've got a job for you.
To biorę misję od niego, dobra?
Poczekaj, zardzewiałą...
Look, are you hearing me?
Na razie chcę sobie wziąć tego. Zardzewiałą rurę jakąś.
Come on, bro. Prove yourself useful.
Wiesz, nie chcę, chcę zużyć wszystkie te złe bronie.
Dobra. Gadam z nim.
Gadaj z nim.
This baby needs some new spark plugs or she ain't going nowhere. Shame, though. It's a hell of a car. A battalion of those freaks wouldn't slow this baby down.
So, if you can find me a few necessary parts from any nearby wrecked cars, and we get this ride rolling, I'll let you take her out anytime you want. Deal?
Spoko. Poza trudności bardzo... Co? A poziom trudności, okej. Przeszukaj pobliskie wraki samochodów, zdobądź 4 części samochodowe. Okej, no.
Sure.
Excellent. You locate those parts. You know where to find me.
Nie ma sprawy, no jak dla mnie misja banał.
Ty, ktoś tu może targować.
O, możemy się tu wymieniać sprzętem? Znaczy no, z kolesiami jakimiś?
Czekaj, czekaj, oni są w środku.
A tam w głębiej, tam w prawej, z prawej, o tu. W głębiej, w głębiej.
<laughs> Na pewno nie często to słyszysz.
I heard this scourge came from outer space. An
Pewny kij ma dla ciebie.
Jakie drogie to wszystko. Średnia apteka.
No. Gwoździe, rurka. Ostrze piły tarczowej.
Skąd on ma taką maczugę?
Ogon gończy? Ogończy. Też nie wiem, co to jest.
A mogę sprzedać rzeczy, ty. Deskę sprzedam. Łopatę.
Słabiutkie rzeczy sprzedam.
Dobra, ja na razie już. Wow, jaki fajny młoteczek. Wow, wow.
Dobra, idziemy.
Chodź tu.
Remember me, mate. I'm the doctor, but I can't do much without medical.
A spójrz na nią.
Czekaj. Dobra.
Creeper, szybko!
Co stało?
You're in need of supplies.
Musimy otworzyć te drzwi.
A.
Tak mi się wydaje.
A co się stało? O, czytaj. Co było napisane?
Trzeba się dostać do izby.
I appreciate it.
A.
Go on, then.
No da, ty się wbijaj, ty jesteś murzynem wielkim. No, tym mięśniakiem, nie? Ja jestem mózgiem. Co się stało?
Watch yourself!
Plecy, plecy!
Ło, dzięki.
Tu są jakieś torby.
Teraz do niego.
Good on you, mate. Now let me get to work.
Środki przeciwbólowe weź se.
Getting in shape.
Masz ten?
Tak, dostaliśmy kasę.
Ja poziom.
Można z nim jeszcze pogadać, poczekaj.
Tak? Czekaj.
What a bloody disaster.
Gadam.
Nothing here at all, is there? We need to think of another way. Will you help me? I need you to locate an ambulance or one of the lifeguard vehicles.
Ale co?
Inside, you'll find a paramedic bag with all the necessary equipment in it. I'm pretty sure I saw one by the Diamond Bungalows.
Znajdź ambulans albo pojazd ratowniczy i zawieź torbę ratownika, przepraszam, medycznego do wieży. No dobra.
Yes.
Without your help, we'd all be 6 feet under by now. Or bloody walking corpses.
Z nimi pogadać możemy?
Ta. Z nim.
Kelly's worried about her husband, Will, but I think he's probably okay. If you happen to be nearby there, can you see if you can find him?
Nie ma sprawy. Musimy poszukać męża Kelly. Recepcjonisty imieniem William.
William.
His name is William. He's about 6'1", black hair, good looking. He's a concierge. He has a friend named Doyle who works in the Diamond District bungalows. I'm thinking maybe he's hiding out there.
W diamentowej dzielnicy. O, mamy zaznaczenie. Ale pamiętaj, mamy iść najpierw do domku.
Ta, wiem, wiem.
Z nim nie możemy pogadać.
Z nią możemy? Tak.
I ran out in such a rush I left my necklace behind at the hotel. It's in bungalow 6 in the silver section. My husband gave it to me. It means a lot to me. I'm offering a reward. Can you help me?
Okej.
Sure.
Thank you. Please be careful.
Be careful.
Someone doesn't know what the fuck he's doing.
Dobra, ktoś jeszcze? On jeszcze? Nie, ktoś wyżej, ktoś na górze.
Any luck, mate?
No nie. <laughs> A może tamten główny? To czekaj, najpierw to wykonajmy.
The sooner you find what I need, behind the wheel of this bitch.
No, a to później pozbieramy resztę misji. A ktoś tam jeszcze z lewej.
O, dawaj, gadamy.
To ten?
These bodies are starting to rot. You smell that? We need to burn them before they start attracting more of these walking dead motherfuckers. Do me a favor. See if you can't get some gas from that station nearby.
Spoko. O Jezu, bardzo trudne.
A to wykonamy, no.
Okay.
Oj.
See if you can find a car. That way you can move more gas.
Dusza towarzystwa, dostaliśmy. Dobra, na razie wracamy się. Uhu. A, bo to nie w tą stronę mamy iść. Ale na razie musimy wrócić.
Tędy?
Chodź na razie, weź plażą, chodźmy normalnie.
Normalnie. Ty, mam trochę więcej życia chyba.
Du, du, du.
A ty nie?
Możliwe, no.
A, bo patrz, bo ja dostałem poziom. A ty nie.
A też mam trzeci. A ty masz czwarty?
Czekaj. Najwyraźniej. Ty. Straciłem młotek?
What is wrong with you?
Dzięki.
Du, du, du.
Somebody's having a bad day.
Może sprzedałeś młotek.
Nie, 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 bo po prostu się nie wyposażyłem.
Trzeba ostrożnie.
Daję dychę, że on żyje. A nie. Ale wziąłem 6 dolców, więc mogę ci dać tę dychę.
Straciłbyś dychę.
O!
Bij.
A bo niby ja potrzebuję więcej doświadczenia. A tu jest warsztat następny.
Możemy z tym kolesiem pogadać? O, gdzie on jest?
Już nie ma go. Już on wrócił tam, do... no.
O gwoździe. Wszystko się odnowiło chyba.
O nie. Tam koleś jest... No, zombiaki są. Więc omijamy ich szerokim łukiem. Gdzie ty jesteś? Chodź.
No czekaj.
O. Wydaje mi się, że zombiaka widziałem.
Znów się ten dobija.
Dobra, nie to rozwalmy go, ale... Ale nie otwierajmy.
Jak dobrze <laughs> pamiętam, tam był zombiak, tak? Ten żyje?
Twardy. On żyje. Jaki twardy koleś.
U mnie są wszyscy na czwartym poziomie teraz.
A on mi się skończy. Już nóż mi się ten złamał całkowicie.
Tędy mamy iść?
O. Dobra. Możemy ten na górę iść właśnie. Tu jest ta chatka.
Na pewno pamiętacie tę drogę. Na 100%. Pamiętacie, szliśmy po te paszporty, czy jakąś kartę dostępu.
Tylko żeby to stąd było właśnie, że tutaj te domki.
Poczekaj, mamy mapę. Nie ma opisanych? Nie.
Wow, ścinę miałem. Tam były numerowane były domki. I tam jest hotel w prawo nawet jeszcze. Idziemy w lewo tutaj na razie? Guards pool, dobra.
Pamiętasz, tu będzie koleś miał dużo kasy. O Jezu, żyje.
Jesus Christ.
Oni wiesz, że oni tego? Poziom mają coraz większy? Dobrze mieć lepszy tasak.
O, o. Pamiętaj o kopniakach.
Koktajl Mołotowa. Wiesz sobie.
Gdzie?
Tu leży na ziemi.
Ty. A on nie potrzebował koktajlu Mołotowa właśnie ten koleś? A nie, benzyna, benzyna.
Nie wiem, jakieś benzyny.
Czekajcie, nie, nie idź tam, nie idź tam. No już idzie na nas, no to.
O mój Boże, krzyknął.
Die, for Christ's sake!
Łeb mu odciąłeś.
Pull this ugly son bitch off me!
O! Pomóż! Jest jakiś większy.
Shit, I need something to fight with.
Aha!
Ła, ja dostałem!
O Jezu! Pomocy!
A, znowu!
Patrz, jakiś drink! O Jezu! Kolejny zombiak.
Też zaraz zginę. Okej, mam napój energetyczny.
A masz! Frajerze. Aha!
Ała!
Look out!
O cholera! Jakaś baba obok mnie. Uj! Uniki, murzynie, uniki! Ła! A!
A!
That's it.
Yeah!
O sorki, wziąłem 96 dolców. Chcesz trochę?
Nie.
Gdzie mój młotek?
Ła! Mocny, już zużyłem tak tasak. Czekaj, dostałem poziom.
Człowieku. <laughs> Muszę się napić.
Pijany mistrz.
Dostałeś?
Nie, nie, nie oberwałem.
Tu są dużo drinków. Jezus Maria, nie wiedziałem.
A nie, do tego, bo dostajesz poziom, to masz od tego. Od początku.
Też drinki.
Pff, coś strasznego.
Jakieś śruby.
Nie, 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 nie potrzebuję na razie, ale chodźmy dalej.
6 dolców. Konserwę.
Chodź dalej.
Dorwałem. Można zjeść konserwę tutaj?
O, przeskoczyłeś.
Mhm. Zaraz, do domku.
Let me open this puppy up.
Kolei.
Ciekawe, czy ten koleś ciągle tam klęczy w tym basenie.
Uff. Pewnie nie.
Ty! O!
Już nie, pewnie zginął.
Ła. Jak wyskoczyła.
Są domki, to jest numer 11.
A on poszedł z nami? Znaczy chodzi mi o tego kolesia, on poszedł z nami tam do tego?
Chyba nie.
O, mam tryb furii.
Musisz ZK przytrzymać.
Tak, tak, wiem. Ale teraz nie potrzebuję. Numer 20.
Nie, zaraz, to domek 11.
Po co tu wlazłeś?
Niepotrzebnie, zamykam. Tam?
1, to jest 1. Nie, 11, 11.
To jest 11. Tędy, chodź dalej.
Na pewno dobrze jesteśmy?
Ostrożnie, ostrożnie.
Tutaj, czekaj. 12. Może tu wejść? Nie.
Ła, coś słyszałem.
No właśnie, tutaj mam gościa nieproszonego.
Tam dalej idziemy?
No domki, tak? Uważaj, się nie chyba.
A nie.
O, to musimy kogoś pozabijać. I to ilu?
O ty cholera! Ktoś tam musi być w środku. Bierzemy ich?
Trochę ich dużo. Może odciągniemy ich po kolei.
Poczekaj, podejdę.
Musimy ich odciągnąć. O, idzie, idzie, o, co się to... Podrzucasz. Daj mu podejść.
Bij go! Ja podejdę Kucnij, kucnij, kucnij. Może się przegradniemy jakoś. O, o.
Cześć, o, idzie, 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 idzie. On idzie do nas tylko bardzo powoli. Dobra, poczekajmy, poczekajmy, nie ryzykujmy, no.
A może ich tak od tyłu.
This shit's wearing out.
Dobra, szarża, szybko.
Do something! Use them!
Oj, zmęczyłem się.
Do something! Did you see them?
Tu masz deskę z gwoździami.
What the hell is wrong with them?
To twoja.
Go around the side and I'll open the back door.
Nie mam. Znaczy, przyjdź bokiem, otworzy drzwi. Okej, idziemy, idziemy.
Tędy?
Za mną.
Ten... Który to jest numer domku? Dziesiątka. Nie w tą stronę poszliśmy. Tutaj, tu chodź.
Nie, nie, zamknięte. A może kopniakiem weź.
Nie.
No to jest drugiej.
Something good in here?
O, rura.
Z drugiej strony. Dobra.
Dobry młotek jest.
Aj, workbench by się przydał jakiś.
O! Znowu to samo.
Bo to jest tak, to są.
Make it to the bungalow? It's number 20. Remember? The insulin is in the bathroom.
Czekaj, dowód tożsamości. Bierzemy?
Bierzemy.
I need it quick, brother.
Łom! Biorę go. Masz koktajl Mołotowa. Ja już mam jeden.
Alkohol.
Znowu.
Ta. Gdzie masz koktajl? A, okej.
Tam w pokoju na końcu.
Mam.
Chodź, pogadam z nim.
<laughs>
By the way, I'm Steve. This lifeguard came by. I think his name was Simba. No, Sinamoi.
<laughs>
Yeah. Said I should come with him. But the son of a bitch had tattoos on his goddamn face. I'm supposed to trust somebody like that?
No ale stereotypy.
<laughs> Looked like a damn cannibal. So I stayed put. Thought I was better off on my own. Probably not the best decision I ever made.
Probably.
O, kasę nam daje.
62 dolce. A ty?
Czyli warto było przyjść. Tak samo. Dobra, reszta twoja.
<laughs> Tylko jeden.
Tak? Drugi jeszcze był chyba po prawej, nie?
Nie.
O. <laughs> Czekaj, o!
Dobra, chodź.
A nie, nic. Dobra.
To chodź do tego numeru 20, bo się martwię.
Czekaj chwilę. Bo to zdobyłem jakiś ten. Tę kartę identyfikacyjną. A to jest 1 na 100! To się zbiera po prostu tak kolekcjonersko.
Idziemy w złą stronę, więc musimy na prawo w górę.
No.
Bigo. Nie wiesz kasy?
A ma?
Już wziąłem. Tutaj mamy numer 12, byliśmy tu.
Tu w lewo musimy pójść, mi się wydaje. Czekaj, mapa, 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 mapa. Dobrze, dobrze idziemy, dobrze idziemy. Czekaj, nie biegaj, nie biegaj, nie biegaj, bo się męczysz tylko niepotrzebnie.
Nie ma tu nikogo.
I to cię może zgubić. 13 jest z lewej.
Słyszałeś to?
Tak. Krzyczą.
O, o. Przygotuj się.
Idą, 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 idą.
Uwaga.
O! Jaką szarżą dostałem. Uuu. Zabrałem mu pas jakby co.
Ale łepek. 13. Możemy tu wejść.
Możemy tu wejść.
Halo?
Latarka. Zamykam drzwi za nami.
Pistolet!
Uwaga.
Bierz.
Ja? Po co ja? Wymagany poziom 10 poza tym.
No to wezmę ja. A, no jak chcesz.
Dobra, już wziąłem. Ale to będzie... To weź tutaj tego, paczkę.
Poczekaj, nic tu innego nie ma?
O, o, o. To weź tutaj te. Masz walizkę.
Tylne drzwi. Otwieramy?
Portfel. I tu masz rurę. Zwykłą jakąś. Tutaj miałeś w łazience rurę. Zwykłą.
Nie, nie potrzebuję. A co mi tam?
O. Nie wiem, czy będą widzowie zainteresowani, ale to nie chodzi o to, ja jestem zainteresowany, co będzie w tym domku. Lubię takie wątki poboczne, które nie są aktualizowane, w ogóle wszelkie smaczki.
O, mam za dużo rzeczy.
Możliwe, ja sobie powiększyłem plecak. 14.
Coś słychać tam? Dobra, czekam na ciebie. Otwieraj drzwi, ja będę celował nożem jakby co.
Nie można ich otworzyć.
Nie można?
No podejdź, zobacz.
Szkoda. Dobra, idziemy dalej. O, o! Uwaga. Rozejrzyjmy się jeszcze, czy nie ma ich więcej. Nie ma.
Tych też nie.
Tam
Ale jesteśmy na dobrym tropie.
Dokładnie.
To jest 16, a to 15.
Sprawdźmy. O, punkt kontrolny mamy. Uwaga, uwaga! O!
Wow.
Śruby wziąłem.
Zawsze celuj w łeb.
Biegacz jakiś. O, ktoś ma tam dla nas misję. Chyba nie...
Słyszysz to?
Tak. Pewnie domek 20 jest tam właśnie.
17. Otwarty, uwaga.
Gazrurka.
O!
Come here for a second.
Jakiś koleś. Pogadaj z nim.
Okay, listen, there's this tall hombre that owes me some money. Mucho dinero. But he came down with whatever this infection is and paid me what he owes me ain't exactly his first priority. I'm thinking his money's inside his bungalow. But I need the key to get in there. It's not like the poor hijo de puta needs it anymore.
O ty frajerze.
Hey, listen, if you get me the key, we'll split the cash. Deal?
Deal, nie?
No deal.
Yeah, I'll give you a hand.
Good, good. Listen, he's hard to miss, very tall, and I'm pretty sure I saw him at the bar. Get back here as soon as you have the key, all
Cholera,
O cholera, to jest ten, co krzyczy,
right?
zabiliśmy go.
bosek będzie.
To był tamten, co go zabiliśmy.
Myślisz?
On krzyczy, słyszysz?
<gasps> Wyczerpała mi się bateria już? Nawet nie miałem użytego. Czekaj. Taśma izolacyjna.
A, dużo ich tu.
Hey, let me know when you find his key.
Ty nie idź tam beze mnie, ty.
A, myślałem, że za mną idziesz. Chodź.
Czekaj, a gdzie my idziemy w ogóle? Na pewno przyjdziemy, ale mi się nam się zlokalizowała gdzie indziej.
Ty, idą do nas.
Nie w tą stronę idziemy. Czy mi się wydaje?
Dobrze.
W ogóle mam ją w questlogu? Nieważne. Alkoholu nie biorę.
Heads up!
Uwaga!
Pomóż mi. Celuj w łeb.
Zawsze celuję.
To ten?
Chyba nie wiem.
O ty frajerze. <gasps> Jest!
So bloody bright. Where the hell am I? Oh, yeah, it's coming back
Ty.
Widzę, widzę.
to me now. I was chased in here by a mob of bloody maniacs. I was able to lock 'em out, but I had to kill the bloody bartender. The crazy git was trying to bite me. Didn't have nothing to eat, but I had a hell of a lot to drink. But now I'm all out and hungover as hell and need a bit of the hair of the dog that bit me, huh?
<laughs> Dokładnie.
Think you can find me some more booze?
Mam coś.
I'll make it worth your while.
Zdobądź alkohol dla Stanleya.
Mam.
Spoko.
Good. I'll wait here if you don't mind. I'm not really up to moving around.
No daj mu.
Dałem mu. Ile tego mam mu dać?
Czekaj, czekaj, zmieńmy subject, a taki ucieczka.
Już nie mam. No właśnie, mam na tym. Odzyskaj klucz. No to jest właśnie chyba to, co mamy misję. Czy nie?
To jest to z tym wielkoludem.
Tak, klucz tutaj jest, gdzie mamy pokazane właśnie ten. Właśnie mapę sobie odpal. I zobacz na flagę.
Czekaj, bo grubas do mnie biegnie.
Domek 20 chodź znaleźć. O, lag.
Ty, nie tędy, nie tędy.
Aaaa, nie mogę wejść na schody. Dobra, wracajmy do tego, tam w prawo. O, w prawo, tam w prawo.
To nie idziemy do domku 20?
No właśnie idziemy tam.
Tędy?
On tam będzie.
Ojej.
I tu w prawo gdzieś będzie. To będzie ten domek, mówię ci. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie, to 17 tu byliśmy.
Tu jest 17.
Czyli dalej musimy iść.
Coś chyba nie tak.
Niżej, tu zejść musimy, mi się wydaje. Chodź. Czy wyżej jeszcze mamy wejść? Czekaj, mapę sprawdzę.
Ojej, spadłem. O, mogę wejść po skałkach. Patrz, cyk.
Te domki są dziwne. Tu chyba jest domek, nie? Tu.
Nie mam pojęcia. Chodź tam, zobaczymy na dół. Spróbujmy jakoś się nie wybijać w oczy.
Nie wyjdzie do nas. Olej. A może wyjdzie?